Dwóch C T chyba, nie?
Też tak słyszałem, ale nie wiem.
Wiadomo.
Dobra, dobra. Ja jednak nie.
Co? Nie dostał. What?
O, damn.
Wow.
Oh my friend! Oh my friend! Dłużej by nie mógł zginąć.
Jeden jest toksiku awka celowana, a drugi jest na B S. Toksik, ten i toksik jest jeszcze jeden. Mało czasu.
Tu.
Toksik był, widziałeś.
To ugrałeś. Wziął.
Nice.
Ale się dał porobić jak śmieć, ty.
Nice! Pięknie.
Słyszałem go na blisko, no.
Może.
Świat będzie mnie denerwował, no.
Wyszedł.
<laughs> Biegnie się tobą.
Idę!
<laughs> Nie wierzę.
Nie wiem, jak to jest, że zawsze jak ktoś jest obity, co nie to dostaje głowę, a jak ktoś ma full H P, to nie tak nie da się do tego.
Jaki spray, ty!
Spray.
Ej, trzech pałac!
Krzysiu ciężkie dni ma chyba.
Bo ja tutaj wychodzę na kozaku, a tu nagle trzech pałac i takie ząbcy.
Co ci
Czemu mu konta nie dałeś?
nie da? Kompa?
Kony, ta, ony, ty, a.
Nie, zapomniałem o tym, że mam konto jeszcze.
To daj mu następną grę, bo może jeszcze nie spadł.
Pytajcie, nie pytajcie, co ja zrobiłem na meczu.
Dobra, cofam B.
Potem wjechają.
Brawo, Niko.
No, czułem, że tak zrobię, bo już drugi raz, raz tak.
Brawo.
No i teraz ci wyszło.
Monster.
O Jezu, jakie heady.
Brawo.
Patrz, i on też to ma. On też to ma, ja też to miałem.
Dobra! Dobra! Nie, nie. Ja, ja wychodzę. Idioto! Nie, dostałem raka.
O kurde,
Ej, nie, to za mocne. Ej, to twoja wina.
To twoja.
No nie.
Dostaliście też bana?
Debilu.
Kto dostał bana teraz? Nie, szkoda.
Ojej.
Czy da radę? Proszę bardzo, dał radę, dał radę! Doleciał, wylądował! Co za piękny telemark!
No, pięćdziesiąt na jeden. Kurwa, Sigma. Znowu maniana odjebałem.
Jeszcze...
Żółte pięćdziesiąt.
Czekaj, czekaj.
Ej, Krzysiu, tam jeden, nie? Weź mi uspa, nie? I go tak pył.
Ale gdzie? Mógłbyś powiedzieć gdzie?
A skąd mam wiedzieć, ty na rampie jeden
No na site, ty debilu!
Nie wierzę.
Pierdolę.
dwadzieścia H P ma. Nie, ta gra się dzieje naprawdę, nie.
Ja wychodzę, ja gość pod drewnem. Wygraliśmy.
Po głowie.
Po headzie na górze. A nie, nie po headzie.
Po moim
Skoczył mu kask, ale dostał trzydzieści dwa.
Po moim headzie graba. O, zabiłem się. Widziałeś easy to. Tak się robi hip-hop.
Ja pierdolę, Glock to gówno. Minus pięćdziesiąt osiem.
Trafił kala.
Rok w niego
Podbiega.
O lol!
Jeden na T T.
Ninja, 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 ninja! Rzuć tam coś.
Brawo.
O Boże, Martyna.
Nie zauważyłam go, dzięki.
Jak nie z jednej, to z drugiej byśmy go zabili, nie?
Nie zauważyłam.
Znaczy, nie?
Jeszcze, te, jeszcze ten tekst, jeszcze ten tekst. Boże Mar...
Boże Martyn.
A, ej! Za rogiem jest.
Przy Łazienkowskiej.
A. Stoi kurwa z parasolem. Dał to chyba.
No
Się wyjebał się odwrócił.
Ej, konektor, nie?
Kosa, kosa idzie.
Jak mnie to ostatnio?
Kosa!
No
No nie! No i co ty robisz?
Siódmego fraga w tym meczu.
F jeden.
Pamiętam, jak tak kiedyś kliknęliście.
No.
Obyś przyjechał Dustin do Gdyni, nie? Kurwa, już nie wrócisz stamtąd, więc nie wiem, czy chcesz jechać, czy nie.
Zapraszam.
Zapraszam, zapraszam. Ja cię przenocuję, kurwa.
Jakie propozycje?
Ale tylko jedną noc, bo potem już w piwnicy będziesz spał.
Nie mam piwnicy, ale jest dla ciebie przygotowany pokój pod schodami, cfelu.
Jak Harry Potter, kurwa.
Jak Harry Potter, bez
Pałac jest pałac.
No dawaj, no wyjdź na mnie. Eee, Konektor.
Trochę.
To jest kałacha.
No wyjdź na mnie, no wyjdź. No i ci wyszedł.
Ta gra jest gównem, to czym ja w to gram w ogóle? To?
Ja też nie wiem.
Ej, a czyste, a czyste, a czyste.
Pod drewnem.
Na rampie, nie pod drewnem, ty debilu!
Wchodzi, wchodzi! Ej, Krzysiu, Krzysiu, Krzysiu. Zabiłem!
Co za debil, pod drewnem, klient jest na rampie pod drewnem.
Cii, nie wychodzi. Jeden pięćdziesiąt dwa. Jeszcze masz czas. A, może
On nie ma czasu?
Co za typ?
A, ma defa to.
Co za typ?
Ale ta pestka, nie?
Ten,
Dobre.
Tak. Prawo, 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 prawo. Prawo, a nie lewo.
Dobra, ty myślisz, że kierunki rozróżniam. Aż taki mądry nie jestem, kurwa.
Ten. A dobra, tutaj komuś innemu.
E, Zobaczę ten.
Hello guys, go to site youtube dot com slash Laggerowaty and subscribe this channel.
O nie.
Self-promotion.
Wygrałeś teraz.
Czuję, że się obrazi i wyjdzie z gry.
No co ty?
Kurwa, ładnie.
Ouu.
Ale była dostałam znajda.
Oh my lanta.
O, kurde.
Co? Strzeliłem przez drzwi.
Ile ci jeszcze brakuje do tego challenge'u?
No jeszcze... Czekaj, dwadzieścia...
Sześć.
Dwa, dwadzieścia sześć, no. Matwis, Matwis człowieku.
Zabiłem?
Zabił?
Twoja matka.
Matwis to jest Matwis człowieku.
Ja pierdolę. Słysza?
Ta, no.
Skróciliście tunel?
Tak. Dolny, dolny.
A, zabiłem go.
Rampa.
Polsce, nie. Res, czym ja, czym ja?
Powiedzieli, że przypadkiem. Tak to by się mogło obrazić Fortuna.
Co nie słuchałam? Też mam takiego ładnego teka.
O kurde, kisnę.
Patrz jak mam teka.
zero, zero B. zero B.
Żółta cały czas.
O kurde.
Siatka.
No i ile można dostawać? Dostał dziewięćdziesiąt cztery. To jest żółte.
Nie, nie pytajcie, co ja robię. <laughs> O Boże. Halo?
Kurwa, ja to auto. Nice.
Jak radę przez smoka, rzucić smoka? Na żółtym. dziewięć H P żółty, nice.
Od auta, A W P.
Żółty mu dojeżdża, żółty mu dojeżdża. Dwóch, jeszcze jeden. Brawo.
Wcześniej.
Short.
Jest smoke, no.
Tak, C T, C T.
Wyskoczył.
Dwóch nam idzie.
Wiesz?
Albo i trzech.
O! Ale to jest dobra broń na tą mapę.
Czemu ty się kręcisz? Głowa, bo nie mogę na ciebie patrzeć.
Obity. Dziękuję. Może to same asysty. Jeszcze jeden mieć.
Nie wiem, że ta broń...
Co to jest?
O kurde, to, to jest na blisko.
Z bramy już wyszedł.
To Ejsi?
Nice.
Okej.
Nigdy nie chodziłem na A, co?
A, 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 a,
Nie daj się zabić. Umieram. Żartuję.
Coś leci.
Coś A.
Znaczy no... Wejść mogą próbować.
Ale rozdaliśmy, nie? Na tym A.
No.
Easy.
Rozdaliśmy ma jednego fraga.
Patrz ostatni, czterdzieści, pięćdziesiąt H P ma. Ale siadło, ajaj, aj.
Fajnie.
Ale siedem dla, osiem dla nas.
Rzucić trzysta.
Tak, no na pewno.
Zieloni pięćset.
Mistrzowie bank. Mistrzowie wygrali kategorię geografia.
W jakim województwie mieści się Polska?
O, raz, raz! Raz, banana! Suka, jest, jeszcze jeden, dwóch, czterech tam jest.
Co ty masz taki dzisiaj dobry humor, Nightmare?
Ja? Stary,
Nie, nie musisz płacić za, za spłuczkę?
Będę musiał.
Nice.
Rzucę smoka.
Jest
tam.
Pod daszkiem.
Nice.
Ejsik.
Nice. Ejsik, kochanie.
A W P na B.
Powodzenia.
No nie, no, super mnie zabił.
Lol. Nie mogłem ty... ty
Co za ty?
Zginął jeden z potrzeba.
Byłem w złe miejsce w złej porze.
Dobra, grajcie. Lewo!
Trzech nam idzie. Mid jeden.
Main, ostatni. dwadzieścia H P.
Kurwa Niko!
Znów! Znów!
Side.
Przebieg, przebieg, side.
Suchy ty dał nie.
Są jakieś bronie? Dobra.
Żyły... A jak on cię zabił?
Rzucenkę, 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 rzucenkę.
Gościa, bo gościu wychyla, a ten suchy mi tu pod, pod celownik wchodzi.
Dzięki.
Taki człowieku niby na pilotach zapierdziela.
Pilot jest przyspieszony.
Właśnie chciałem to powiedzieć.
Wiem.
Sebek, ale zapierdziela.
Ale tak weszły.
Ale śmiech mam.
No fajnie jeździ.
A to klinicznie wygląda.
<laughs> No, ale jest przyspieszony.